A jak.
A, zginę! Zginę, umrę! Ucieczka!
B jak.
Brałabym cię normalnie jak dzika świnia trufle z kurwa podłoża w lesie.
C jak.
Co się
D jak.
Dobra, wiesz co? W sumie to ja cię pierdolę. Kurwa! Przyleciał ze ściany!
E jak. F jak.
Fiucie.
G jak.
Gdzie tym ryjem o tę ścianę, ty mrówko jedna obsrana, no przecież obrzygana, no przecież... No ryjem w tę ścianę tam.
H jak.
Hiszpańską inkwizycję jeszcze wziąć, to kurwa wezwać, żeby mi rozpierdoliła kurwa dupsko jakąś halabardą.
I jak.
Ihi, tam w krzakach.
I jak.
Jajeca.
T jak.
Kurwa!
L jak.
Lupa! Lupa!
M jak.
If you let me bite you, it means you'll be infected, which means
Laura. O tak, ugryź mnie, proszę, Laura.
Yeah.
Ugryź mnie w sutek.
N jak.
Nie, na pewno nie. Nie, na pewno mnie nie widzi.
O jak.
Oni-chan.
P jak.
Pingwin. Znaczy... <laughs> Go. Go!
R jak.
Rura!
S jak.
Słuchaj, jak ci zaraz wyciągnę tę szmatę, co tam trzymasz w tej kieszeni, jak ci w nią nasmarkam i ci przykleję na twarz, gnoju jeden łysy, to dostaniesz, normalnie zobaczysz ty.
T jak.
To jest mój cycek.
U jak.
Ucieczka! Do kościoła! Do kościoła!
Poświęciła się dla drużyny po prostu.
Do kościoła!
W jak.
Walos ralo! Tyle. Wystarczy, czy inaczej?
Z jak.
Zginiemy! <laughs>
Napierdala!